No. Ania, ej, Myci, chodź. <laughs> Przykro mi, ale miejsce potrzebujemy. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie do odnowy komórki macierzystej. Wszyscy już są gotowi. Simone przekazuje wizerunek tej istoty. Jest oczyszczona i może bez oczyszczenia na bazę nikt nie wejdzie. Skan nie przepuści. Pierw musi być ta istota oczyszczona z chipów. I zapraszamy. Iwona Monika, hasło Zuzia.
Okay, ich bin jetzt schon auf der gelben Base.
Już przekazujemy, dobra.
Ich brauche jetzt den Namen.
I, W, O,
I, W, O, N, A, M, O, N, I, K, A.
N, A, zweite M, O, N, I, K, A.
Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
I już przechodzą do pomarańczowej półkuli, gdzie ta istota powinna już się w wodzie znajdować. Woda w ruchu. Zobaczymy, czy skan przepuścił.
Okay, die öffnet sich, wir schweben rein. Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Lewitują do środka i jest. Już jest ta woda energetyczna w ruchu i już są wypłukiwane komórki z informacji.
Das erste, was rauskam, ist jetzt rote Farbe.
Czerwona farba się ukazuje, znaczy się, że układ krwionośny jako pierwszy jest wypłukiwany z informacji.
Jetzt kommt gerade noch braune Farbe dazu.
Brązowa układ pokarmowy jest wypłukiwany.
Jetzt kommt noch grün dazu.
Zielona komórki zmienione genetycznie są wypłukiwane.
Und jetzt kommt gerade gelb noch dazu.
I żółta komórki skórne. Wszystko się dzieje w tym samym czasie. Już następne nie widzimy, się wymieszają.
Okay, die Umrisse sind so ein dunkles Grau jetzt.
I już się rozjaśnia ta postać. Im więcej wypłukiwanych informacji, tym bardziej rozjaśnia się ta postać. I są te informacje wyrzucane na zewnątrz, a ta istota w tej wodzie, która cały czas jest w obrotach, jest cały czas w czyściusieńkiej, klarownej wodzie turkisowej.
Die Farben mischen sich im Wasser jetzt.
Już te się wszystkie te kolory tam wymieszały, bo tak ukazuje tam ta technologia, jakie organy są wypłukiwane. To już nie widać teraz, jakie następne są wypłukiwane. Ale program idzie po kolei, w kolejności są organy wypłukiwane.
Jetzt sind die Umrisse ein helles Grau.
Rozjaśnia się cały czas ta postać. Wszystko idzie z planem. Rafael bardzo uważnie się przygląda.
Okay, jetzt wird die Base gerade positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę. Znaczy się, że dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania komórek z informacji. Teraz już te mniej obciążone komórki są wypłukiwane i idzie program szybciej.
Jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
Taka się kremowa robi ta postać w tej wodzie. Rozjaśnia się cały czas. Się przyglądają bardzo uważnie, jak to się odbywa za każdym razem Rafael, bo to jest jego działka, jak to nazwiemy.
Jetzt sind die Umrisse so ein kräftiges Weiß.
Taka biała się robi ta postać. Odczekamy ten moment.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
O, już się przejście już się otworzyło tam do tej szklanej półkuli do góry, gdzie się odbywa najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej. To tym portalem cała grupa będzie lewitowała i przy stole kryształowym tam będą oczekiwać na teleportację tej istoty z tej wody turkisowej.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już się robi przezroczysta ta postać, znaczy, że już końcówka wypłukiwania informacji z komórek. Końcowy proces. Odczekamy ten moment.
Okay, wir steigen Richtung Öffnung.
I cała grupa lewituje i czekają teraz przy stole kryształowym na tą istotę, jak dojdzie do teleportacji i ukaże się tam na stole.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już doszło do teleportacji, jest na stole kryształowym, woda jest spuszczana.
Jetzt schließt sich das Portal, das Scan fährt über den Körper.
Portal się zamknął, leży na stole kryształowym, skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta. Poprzez tą technologię rozświetli się na czerwono z błękitnym punktem. Ten błękitny punkt to jest całe archiwum informacyjne ciała duchowego i ciała fizycznego.
Okay, das stoppt Jetzt das Scan fährt nach oben weg.
I skan już się zatrzymał. Z warstwami podjechał do góry.
Und zwar ist die rote Zelle mit dem blauen Punkt direkt an der Speiseröhre vor dem Mageneingang.
Komórka macierzysta znajduje się tutaj na połączeniu się tej rura, nie się nazywa, przewód pokarmowy z żołądkiem. W tym miejscu znajduje się komórka macierzysta.
Okay, der Gray steht da, fährt jetzt runter.
I już jest robot przy stole i ramię z tą igłą, przez którą odbywa się właśnie odnowa komórki macierzystej, zjeżdża na dół.
Okay, jetzt sticht's ein in die Zelle.
I już jest w środku, w centrum, w błękitnym punkcie. Wszystkie informacje są niwelowane w tym archiwum i dostarczane są informacje pierwotne tej istoty, czyściutkie, pierwotne.
Okay, das ist jetzt auch wieder in einer Spirale angeordnet.
Informacja DNA jest spiralna
Und das sind ganz viele Türkistöne.
i różne odcienie turkisowe są w tej informacji. Każdy ma inną, to jest, każdy ma osobistą, indywidualną informację DNA i już się odbywa najważniejszy proces odnowa komórki macierzystej. Od tego momentu, jak się ciało, ta kopia tego ciała połączy się z ciałem fizycznym, zaczną się zmiany w ciele fizycznym. Będą też odczuwalne w tych miejscach, które były już schorowane, czy komórki były zniekształcone. Tam jako pierwsze właśnie, tak samo jak pierwszy właśnie ukazał układ krwionośny, będzie pierwszy właśnie dostarczony, tak jak się od pierwszego został wypłukiwany najciężej obciążony, od tego zaczyna się właśnie dostarczanie pierwotnej informacji do tych organów i będzie szło też po kolei. Także to jest proces, który trwa. Tak? U jednego parę miesięcy, u drugiego parę lat. W zależności. Jak coś w tym momencie, ktoś będzie miał gorączkę, zachoruje, to ten proces zatrzymuje się i dopiero jak już ta istota jest znowuż przy sile zdrowa, dopiero rusza ten proces dalej, tak? Czy jakieś tam bierze tabletki, czy coś, to też się zatrzymuje wtedy proces.
Okay, jetzt bewegt sich die Zelle. Jetzt bewegt sich gerade die Spritze ein bisschen.
I akurat się igła poruszyła do góry, odnowa komórki macierzystej jest zakończona. Ramię podjeżdża do góry.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den Grey weg.
Rafael odstawia robota do kąta.
Der Scan fährt wieder über den Körper.
Skan z warstwami zjechał i jako ostatnia ściągnięta warstwa, jako pierwsza nakładana, i idzie w odwrotnym kierunku skan, składa ciało z powrotem. Tak powiedziałam, jak ktoś bierze lekarstwa w tym czasie, to też zatrzymuje się proces odnowy i dopiero jak się zakończy z medykamentami, rusza dalej i już nos jest składany.
Okay, wir sind an der Nasenspitze.
Okay, jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
Skan się zatrzymał, pusty, podjechał do góry.
Sie sitzt da, hat die Aura und ihren Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona aura i ochrona planetarna.
Es ist jetzt gerade so aufgesprungen.
Zeskoczyła sobie ze stołu.
Jetzt dreht sie sich im Kreis.
No, obraca się takie kółka, robi jakby tańczyła, sprawdza, czy ciało funkcjonuje, czy wszystko jest na miejscu, a tutaj nie było jeszcze żadnego problemu.
Ja. Jetzt bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania, jest spokojna, zadowolona.
Das Portal öffnet sich.
Portal z tą ślizgawką już po drodze jest otwarty.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht zurück.
Żegna się i zniknęła na ślizgawce, połączyła się z ciałem fizycznym. Od tego momentu zaczyna się proces odnowy ciała fizycznego i to jest też proces, który trwa. To nie ma na pstryknięcie palca. Kochani, zostańcie zdrowi. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej i namaste.